Tak wygląda głowica przed remontem.
To są zawory od strony ssącej. Wszystkie musiały być wymienione na nowe. Miały małe wżery, nie nadawały się już do regeneracji. Tak samo z prowadnicami, też musiały być nowe. Na zaworach wydechowych pełno nagaru. Są w gorszym stanie niż dolotowe. Głowica będzie jak nowa po regeneracji, ale to się okaże, jak ją dostanę z powrotem. A to parę ujęć z mycia silnika i jego części. Myłem to w gorącej wodzie z proszkiem do prania. Najlepiej schodzi. Gorąca woda i proszek do prania to jest serio super.
Kupiłem sobie taką honownicę. Myślałem, że coś z tego będzie, ale jednak nie. Rysy dalej zostały. Jest ich może trochę mniej, ale teraz będę robił kolejne cylindry. Zobaczymy, co z tego będzie. A jak nie, to nie wiem. Albo nowy blok, albo nowe tuleje. Widzicie, jakie rysy? Nie wiem, co się z tym stało na tłokach, nie ma rys. No jeszcze parę rys zostało.
Jedyny cylinder, który by się mógł jeszcze nadawać do użytku, to jest cylinder pierwszy. Cylinder drugi, rysy. Cylinder trzeci, rysy. Cylinder czwarty, może tego nie widać za dobrze, ale też ma rysy. Najgorszy cylinder piąty. Cylinder szósty. Też ma rysy.